Ojciec Jan Konior. Eucharystia, sakrament, który leczy. Krew i woda. Kochać z otchłani serca, oddać wszystko z miłości graniczącej z szaleństwem. Tak kochać, że nawet krwią z przebitego serca nawrócić sprawcę na miłość i obmyć go wodą w tej samej chwili, by złagodzić szok bycia pokochanym. Nie ogarniam tej miłości, a jestem tak kochany. Cisza. Jak cię objąć? Jak pojąć? Jak ogarnąć twój bezmiar? Jak uchwycić wyrazem na kartce? Słowo z ust wydane sprawi przecież, że od razu znikniesz. Boisz się słów, płaczesz bez łez, krzyczysz milczeniem, z pustym echem w bezkres. Trwasz cierpliwie, wiecznie, niezmiennie. To w Tobie Bóg mieszka codziennie. To z Tobą Bóg przemawia we mnie. Renata Kleszcz-Szczyrba. Rozdział czwarty. Adoracja Najświętszego Sakramentu. Gdy skupiam moje myśli w tajemnicy ołtarza, wiedząc, że tam jest skryty, ma miłość się rozżarza i jeszcze więcej cierpię. W sercu tęsknotą wzbieram, umieram, że nie umieram. Święty Jan od Krzyża. Kościół od początku adorował ciało Chrystusowe pod postacią chleba.
Można to zaobserwować w obrzędach świętej ofiary, które nakazuje sługom ołtarza czcić Najświętszy Sakrament przez klękanie lub głębokie skłony głowy. Zaglądając na karty Pisma Świętego, dostrzec można, że adoracja ma wyraźne ukierunkowanie chrystologiczne, zwłaszcza w pismach Janowych. W adoracji zanurzam się cały w Bogu i daję się Mu pochłonąć i sam wchłaniam Go w siebie. Uwielbiam Go we wszystkim, a wszystko w Bogu, moim prapoczątku. To, czego każdego dnia doświadczam, moje trudności, krzyże, smutki, ale też radości, którymi Pan w swojej łaskawości mnie obsypuje. Adoracja jest dla mnie uzdrowieniem najgłębszych pokładów mojej duszy, myśli, słów i czynów. Generalnie tym, co jest we mnie złe i co się Bogu nie podoba. Dlatego mam Go dopuszczać do tych ciemnych miejsc mojej duszy, aby zostały rozświetlone boskim światłem Eucharystii. Bóg, chociaż prawdziwie obecny, jest ukryty i pragnie prawdziwej relacji miłości. Tutaj niewiele wykorzystam mój aparat umysłowy, który jest zawsze ograniczony. Nie jestem w stanie zgłębić w sposób racjonalny tajemnicy Eucharystii. Zawsze będę potrzebował światła łaski, aby zjednoczyć się z Jezusem, z Jego miłością. Ofiara miłości, jaką jest Eucharystia, uzdrawia moje zranienia i ratuje życie. Oddając życie na Kalwarii, ofiarowujesz się cały podczas każdej mszy świętej. A ja, czy jestem Tobie wdzięczny za to wyjątkowe spotkanie miłości? Czy potrafię kontemplować największą Twoją miłość, ciało i krew? Ty, Panie, we mnie składasz swoją miłość, sakrament miłości. Wtedy dusza moja staje się monstrancją, gdzie jesteś żywy i prawdziwy, a także jedyny. Jezus zawsze pierwszy wychodzi na nasze spotkanie, ponieważ jest spragniony miłości, a kiedy go odrzucam, zadaję mu ból. On daje się cały, a ja? Czy nie chcę zatrzymywać tej miłości dla siebie? Czy potrafię się nią dzielić, aby zło dobrem zwyciężać? Przecież wiem, że nie brakuje mi intencji, za kogo mam się modlić i o co prosić. Modlę się, Panie, zgodnie z Twoją wolą oraz intencjami, które masz dla mnie. To mój egoizm i miłość własna powodują, że nie jestem cały dla Ciebie, ponieważ zostawiam sobie coś dla siebie.
A Ty chcesz mnie oczyszczać swoją krwią, wyzwalać z niewoli zła, nieraz tego ukrytego, niekoniecznie widocznego. Jest to zło, które ze swej natury jest destrukcyjne i ukrywa się, aby coraz głębiej infekować moją duszę. Panie, Twoja potęga wypełnia moją duszę. Jestem piękny tylko wtedy, gdy Ty jesteś we mnie, a ja w Tobie. To wzajemność relacji w miłości oblubieńczej. Czy oprócz Ciebie, Panie, jest ktoś na tym świecie, kto wypełni mnie prawdziwą miłością, pokojem i radością serca? Tylko Ty, nikt inny. Każda adoracja Najświętszego Sakramentu zależy od nastawienia serca i właściwej intencji. W sercu mam tęsknotę za boskim oblubieńcem, która dokonuje się w Komunii Świętej. Pomagają mi w tym słowa ze sceny zwiastowania z Ewangelii Łukaszowej, gdzie mogę rozważać znane mi słowa: Pan z Tobą. To najpierw On jest ze mną, a nie ja z Nim. Stąd słowa nie bój się, ponieważ nie jestem zdolny wypełnić misji Boga sam z siebie. Potrzebuję Jego pomocy w spełnieniu woli Boga wobec mnie. A oto również krewna Twoja. Maryja całkowicie zaufała słowom Pana. Niech mi się stanie według Twego słowa. Tutaj widzę jej otwartość i głęboką wiarę w Słowo wcielone. Ważne dla mnie pozostaje, aby adoracja wychodziła poza kościół czy kaplicę adoracyjną. Nie mogę uciekać od tego, który pozostaje we mnie żywy. To jest miłość oblubieńcza. Mam jako ikona żywego Chrystusa promieniować Jego miłością. Pytam często siebie, jak wykorzystałem dary krwi i ciała, które przyjąłem na poprzedniej Eucharystii. Jak wygląda moje skupienie, koncentracja i słuchanie słowa Pana. Od Niego mam wszystko. Każdy dar od Niego pochodzi. Nie mam nic swojego. Zdejmuję więc szatę grzeszności, czucia i odczuwania, wstydu i winy, ponieważ pragnę dostąpić obecności Jego łaski, aby zapomnieć o sobie i przyoblec się w szaty świętości. Może to sprawić tylko Jego święta łaska. Czy modlę się o taką łaskę dla siebie? Wiem, że służba dla innych jest ważna i konieczna, ale przecież nie wolno mi zaniedbać siebie i mojej relacji z Jezusem. Dla bliższego zobrazowania, czym była Eucharystia w życiu świętych, przedstawię tę kwestię na przykładzie czterech wybranych czcicieli Eucharystii: Ignacego Loyoli, Szarbela, ojca Pio oraz Teresy z Lisieux.
Faktem jest, że w historii Kościoła wszyscy święci płonącym sercem sławili Eucharystię. Jest to dla nas wielki przykład do naśladowania i zachęta do wytrwania w codziennym adorowaniu Jego Przenajświętszego Ciała. Jak kochać Eucharystię? Jak żyć nią każdego dnia, tak jakby to był pierwszy lub ostatni dzień naszego życia. Niech poniższe wybrane przykłady świętych pomogą nam odkryć bezcenny skarb Eucharystii, aby stał się dla nas darem miłości. Rozdział piąty. Święty Ignacy Loyola. Eucharystia. Daj mi tylko miłość ku Tobie i Twoją łaskę, a będę dość bogaty. Niczego więcej nie pragnę. Święty Ignacy Loyola. Bóg powołał świętego Ignacego Loyolę do szerzenia Jego chwały w swoim kościele. Żył w latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć. Jest świętym wyjątkowym i intrygującym, człowiekiem niezwykle praktycznym, który w oparciu o swoje doświadczenia duchowe nauczył się poznawać Boga, siebie oraz rozeznawać wolę Boga dla Jego chwały. Jego styl, Le style est el homme meme, nie był zbiorem manier czy płytkiej afektacji. Był on wyrazem charakteru i najgłębszych wartości oraz priorytetów całej organizacji. Chodziło o to, aby podstawowe elementy owego stylu znalazły odzwierciedlenie w głównych rysach osobowości wszystkich członków zgromadzenia, składając się na pożądany obraz jezuity, człowieka otwartego i bliskiego, familiaris, w postępowaniu swym elastycznego, a nie sztywnego. Ważne było również zachowanie zasady mediocridad w aspekcie prostoty i zwyczajnego stylu życia jezuity, który powinien trwać w stałym poczuciu wdzięczności wobec Boga, co wynikało z contemplatio ad amorem, kontemplacji do uzyskania miłości. W całej dynamice ignacjańskiej niezwykłą rolę odgrywa Eucharystia. Dodam, że Eucharystia nie jest dla doskonałych, ale dla grzeszników. Być jezuitą to doświadczać, że jest się grzesznikiem, ale powołanym na towarzysza Jezusa. Mówi nam o tym już Pan w słowach: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają.
Przypominają o tym też bardzo wyraźnie słowa wprowadzenia do aktu pokutnego na początku każdej Eucharystii, niestety nie zawsze dokładnie oddane. Na przykład: przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w Najświętszej Ofierze. Albo abyśmy mogli z czystym sercem sprawować Najświętszą Ofiarę. Gdy weźmiemy do ręki tekst oryginalny, to brzmi następująco. Fratres agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Tłumacząc dosłownie, należy powiedzieć: bracia, uznajmy nasze grzechy, abyśmy byli zdolni do sprawowania tych świętych tajemnic. Niewątpliwie kluczowe w tym tekście jest słowo aptus, zdolny, odpowiedni, właściwy. Jesteśmy więc na początku wezwani, aby stanąć przed Bogiem jako grzesznicy, a więc niegodni Jego miłości. Nie jesteśmy w stanie nadać sobie godności wobec Boga. Nie możemy sami oczyścić naszych serc. Jezus przychodzi do stajni, z której czyni miejsce swego narodzenia. On ją oczyszcza, czyli czyni ją godną w sposób dla nas niepojęty. My nieraz się brzydzimy siebie, swojego wnętrza i strony zewnętrznej, czyli tego, co nas kompromituje, poniża i upadla. A to jest ważny warunek. Wejście w Eucharystię jak grzesznik na podobieństwo ewangelicznego celnika, a nie pysznego faryzeusza, chwalącego się domniemaną doskonałością i poniżającego celnika. W taki oto sposób zamknął się on na to, co najcenniejsze, to znaczy na Boga, który w Jezusie Chrystusie pragnie nam przekazać swoją miłosierną miłość do grzeszników. I to jest najcenniejszy dar, jaki nam przynosi Eucharystia, sedno Paschy Jezusa Chrystusa. Najkrótsze jej starochrześcijańskie streszczenie brzmi: Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia, a każda Eucharystia jest tego uobecnieniem. W każdej Eucharystii Jezus przeprowadza nas ze stanu naszej grzeszności do stanu usprawiedliwienia, umywając nam nogi, umywa w nas to, czego sami nie potrafimy obmyć. A jeśli próbujemy, to może czynimy to z niechęcią albo ze wstrętem. Nie zapominajmy, że nasz Pan ostrzegał świętego Piotra. Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Dla osoby powołanej mieć z nim udział, to każdego dnia pozwolić umywać sobie nogi.
Fundamentalnym doświadczeniem duchowym świętego Ignacego była wizja nad Cardoner. On sam tak je opisuje. Otrzymałem wtedy tak wielką jasność dla umysłu i to do tego stopnia, że kiedy rozważyłem całe swoje życie do sześćdziesiątego drugiego roku i zebrałem razem wszystkie pomoce otrzymane od Boga i wszystko, czego się nauczyłem, i choćby to wszystko nie dorównywało temu, co wtedy otrzymałem w jednym tylko przeżyciu. Stało się to w ten sposób, że w umyśle jego pozostawała taka jasność, że mu się zdawało, że stał się nowym człowiekiem i że posiada inny umysł niż ten, który miał przedtem. Trwało to przez chwilę, a potem poszedł uklęknąć pod krzyżem, który był w pobliżu, aby podziękować Bogu. Ojciec Polanco ujął krótko treść tej łaski. Omnia divina et humana. Wszystkie sprawy boskie i ludzkie, czyli całość relacji Boga do człowieka. Warto dodać, że całe to doświadczenie ojca Ignacego miało charakter poznania intelektualnego, które rządzi się zupełnie innymi prawami. Inaczej mówiąc, było to ogarnięcie całej egzystencji Ignacego przez Boże Światło, które ostatecznie uczyniło go, jak sam mówi, nowym człowiekiem. Jednak, aby można właściwie pojąć jego doświadczenie, należy umieścić je w kontekście życia świętego. Wcześniej poprzedziły go miesiące udręk duchowych, dojmujących turbulencji z jego własną grzesznością w Manresie, włączając w to jego skrupulanctwo i myśli samobójcze. Należy zapamiętać, że Ignacy z nad Cardoneru to człowiek wyczerpany i przygnębiony duchowo. Nie ma już nic z dawnej dumy rycerskiej i wyniosłości hiszpańskiego hidalgo. Ma świadomość swojej grzeszności. Uznaje się za grzesznika, może nawet jednego z największych na ziemi. I to jest ten moment, na który czekał Bóg. Podnosi go w momencie dla niego najcięższym, ponieważ to jest doświadczenie miłości Boga skierowanej w stronę grzesznika. Takie właśnie doświadczenie rodzi się w ćwiczeniach duchowych, które każe wydać okrzyk pełen zdumienia i wstrząsu nad miłością Boga do grzesznika. Dopiero po tym doświadczeniu Ignacy idzie po krzyż, aby rozmawiać z ukrzyżowanym. Tę rozmowę zawarł w ćwiczeniach duchowych. Co Chrystus uczynił dla mnie, a co ja uczyniłem dla Chrystusa? On, chociaż był Stwórcą, stał się człowiekiem, a mając życie wieczne, przyjął śmierć doczesną i w ten sposób umarł za moje grzechy.
A ja, czy jestem w czymś lepszy od Ignacego? Wyznam szczerze, że i ja też poprzez moje grzechy i na swój sposób przyczyniałem się do jego śmierci w tym pokoleniu. Od Boga na Chrzcie Świętym otrzymałem wspaniały dar życia Jezusa i własnymi postawami zabijałem to życie w sobie i w innych. Ojciec Ignacy, chociaż wielokrotnie przed doświadczeniem nad rzeką Cardoner uczestniczył w mszach świętych, to zapewne czynił to dewocyjnie, jak to widzimy u wielu, nie wyczuwając nawet prawdziwej głębi tego misterium. Następnie będzie już innym człowiekiem. Mając za sobą to przeogromne doświadczenie miłości Boga, patrzył na nią innymi, nowymi oczyma. Doświadczył Boga kochającego go jako grzesznika i powołującego Ignacego do szczególnej bliskości i zażyłości. To wyjątkowe spotkanie już go nie opuści i będzie szczególnie obecne w Eucharystii. Czy mogło być inaczej? Nie, bo synteza spraw ludzkich i bożych z nad Cardoneru nie mogła w inny sposób znaleźć odbicia w sakramentalnej syntezie spraw boskich i ludzkich, jaką jest Eucharystia. Dlatego będzie ją tak często i z wielką żarliwością sprawował. Gdy otworzymy jego dziennik duchowy, to zaraz się o tym przekonamy. Ileż tam wylanych łez, poruszeń serca z nią związanych. Uderza szczególna przemieniająca bliskość Chrystusa. Może dlatego Ignacy stanie się jednym z najgorliwszych propagatorów częstej Komunii Świętej w tamtych czasach. Podczas pisania Konstytucji ofiarowuje wiele mszy świętych, by uzyskać jasność w sprawach wątpliwych co do poszczególnych zapisów. Jestem przekonany, że Ignacemu nie chodziło tylko o wyproszenie łaski, ale również o poddanie się tej szczególnie mocno obecnej w Eucharystii miłości Boga do człowieka, która z grzesznika czyni go sprawiedliwym, z buntownika dzieckiem, a z poszukującego i błądzącego pielgrzyma towarzyszem Jezusa, Companero de Jezus. Tak należy odczytać i zinterpretować życie Ignacego i charyzmat ignacjański, który żyje z Eucharystii. Należy dodać, że całe ćwiczenia ignacjańskie od fundamentu aż po ad amorem są Eucharystią, rozpisaną na poszczególne jej części. Bez tej sakramentalnej paschy Jezusa, Jego osobowego przechodzenia i przeprowadzania nas i tych, którym pomagamy, od grzechu do wolności, z niewoli do wolności, z zagubienia do miłości, Być może byłyby także cenną ludzką próbą dotarcia do Boga, próbą jakich wiele w historii ludzkości, ale tylko próbą, w której ustaje się w drodze. Faktem jest, że to Bóg pierwszy osobiście do nas wychodzi na spotkanie i pierwszy nas zaprasza. To zawsze On podejmuje inicjatywę. Zna moją słabość, ograniczoność i niewierność. Niestety nie będzie ona uwolnieniem, ponieważ zabraknie spotkania z Bogiem żywym. Bóg jednak sam wybrał miejsce i czas wychodzenia do nas w swoim ziemskim życiu. Począwszy od dziewiczego poczęcia Maryi, wsłuchującej się w słowa Boga, aż po krzyż i zmartwychwstanie. Syntezą zaś tego życia i jego realną obecnością daną nam przez Niego jest właśnie Eucharystia. Na miarę naszej pokory w uznawaniu siebie jako grzesznika, ale powołanego przez Pana, staje się ona dla jezuity codziennym kardonerem, przemieniającym go, jak niegdyś ojca Ignacego, w innego człowieka, a nas w innych ludzi, walczących pod sztandarem krzyża. Oby tylko było w nas pragnienie otwarcia się naszych serc oraz zaproszenia Jezusa do bycia Jego towarzyszem w misji powierzonej przez Pana. Święty Ignacy w ćwiczeniach duchowych zaprasza nas do modlitwy ofiarowania. Przyjmij, Panie, całą moją wolność. Przyjmij pamięć, rozum i całą wolę. Cokolwiek mam i posiadam, Tyś mi to dał. Wszystko to zwracam Tobie i całkowicie poddaję panowaniu Twojej woli. Daj mi tylko miłość ku Tobie i Twoją łaskę, a będę dość bogaty. Niczego więcej nie pragnę.